Dzień dobry, witajcie. Nie stream, nie stream. To odcinek jest. Masz minutę. Zapraszam do oglądania.
Three, two, one.
Masz minutę i mówisz, co chcesz. Dzień dobry, witam ciepło i przemile wszyscy moi oglądacze. Jasu z tej strony z kanału MaszMinute. Jeśli podoba Ci się to, co robię w internecie, walnij suba z dzwoneczkiem, bardzo mi to pomoże. Mam już osiemset subskrypcji, lecimy po tysiąc. Mam nadzieję, że to wbijemy, bo chciałbym być takim pełnoprawnym youtubersonem. Graf mi kiedyś powiedział, że od stu tysięcy wbijemy? No może tak. TikToczek też działa. Raz na kiedy wrzucam jakieś TikToki. Najczęściej są to skróty odcinków. Tych, które nagrywam właśnie tutaj dla was, licząc, że może jakaś widownia TikTokowa tutaj przyjdzie. No nie wiem, taką sobie też trochę reklamę robię. Dzisiaj wejdziemy na ometv, zapytamy się, czy ludzie chodzą bez spodni, tak samo jak ja teraz w tym odcinku. Żartuję. Mam spodnie założone, żeby nie było, że nie mam, ale aż by się ściągnęło, tak gorąco. <clears throat> Dzisiaj równie gorący temat, to znaczy różne kanały, commentary. One trochę powstają ostatnio jak grzyby po deszczu, coraz jest ich więcej. Ja przyznam się, że oglądam, lubię, nawet czekam czasami na odcinki. No oczywiście są takie dwa, które b-, b-, lubię najbardziej. Revo za jego y, podejście bardzo kamienno-twarzowe. On raczej nie daje pokazać tam swoich emocji oraz tak jakby wiadomości czytał. Lubię to u niego, że mm, że jest jak jest. Tak ma być, tak ma być, to, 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 to jest powiedziane. Jakieś tam swoje zdanie wtrąca, ale jest okej, jest fair w tym, co robi. No i lubię Gimpera oglądać, bo oglądam go od dawna, patrzyłem na jego zmianę całą i to, jak teraz to u niego wygląda, jest fajne. Według mnie daje okejkę temu kanałowi. E, co ciekawe, mój kanał Jasu też był u, kiedyś u niego, e, oceniany. Powiedział, no zwykły kanał Minecraftowy, tak jak wszystkie, bo nie widział fajnych filmów. <laughs> Ha! No nieważne, oczywiście nie przejrzał. E, może się kiedyś tam spotkamy gdzieś. Zapytam na ometv, co ludzie sądzą o kanałach commentary. Jeśli Cię to ciekawi, zapraszam do oglądania Sens z ometv. Jak ja lubię, jak ktoś ma profesjonalne stanowisko. Słuchaj, nagrywam odcinek na kanał, który się nazywa MaszMinute. Czy miałbyś ochotę wystąpić w odcinku? Miałbyś jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Nie mogę, bo do mnie mama dzwoni.
W tym momencie.
Tak.
Aha, aha.
Naprawdę, no. Czekaj.
Raczej chyba nie. Chyba mnie oszukuje.
Halo?
A nie. No czekam.
Halo?
Dobra, już, już idę. Poczekaj, muszę mamie coś przynieść. Poczekaj, zaraz będę.
To czekam. Minutę i dwadzieścia pięć sekund później.
Jestem! Jestem!
Miło. Dzisiaj tematem jest, są kanały commentary. Czy oglądasz, czy nie oglądasz, czy czekasz czasami na odcinki?
Tak, czasem oglądam.
Który z nich lubisz najbardziej?
Oglądam czasem.
Tylko powiedz mi, czy wyrażasz zgodę, czy chciałbyś wystąpić w odcinku.
Tak, tak, tak.
Dobra. No to w takim razie masz minutę, mówisz co chcesz, temat dla ciebie, kanały commentary. Bardzo proszę.
Co mówić?
Co tylko ci się żywnie podoba, byle w temacie.
Lubię, polecam. To fajne, można się dowiedzieć dużo rzeczy.
Mhm.
Yy, polecam Konopskiego i Wardęgę, bo mam dramę.
Mhm.
Od filmu Wardęgi jestem po stronie Wardęgi. Konopski to śmieć.
Mhm.
Yy, I no, i lubię, oglądam często. Polecam.
Który najbardziej lubisz, który najmniej lubisz, coś jeszcze więcej, bo jeszcze masz pół minuty.
Teraz najbardziej lubię Wardęgę, najmniej lubię Konopskiego. I, i no, i spoko filmy wrzucają, obydwaj w sumie.
Zapytam, Revo Gimper?
Yy, Revo.
Bardziej Revo. Dobra.
Bardziej Revo.
Bardzo ci dziękuję za twoją wypowiedź. Czy masz ochotę kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam yy, Bartka, mojego kolegę, z którym teraz gadam na Discordzie.
Mhm.
I J J'a, mojego kolegę też, który jeździ na hulaj. Dzięki, siema.
Cześć, trzymaj się, na razie, papa. Pa. Witajcie, cześć.
Cześć.
Słuchajcie, nagrywam odcinek na kanał MaszMinute. Czy macie ochotę wystąpić w odcinku? Mielibyście jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Dobra.
Spoko.
Dobra, dawaj.
Wasza minuta, bardzo proszę.
No to tak. Kanały commentary oglądam. Najbardziej wiarygodne to myślę, że nie pokazuj mi, bo nie mam koszulki. Yy, to najbardziej wiarygodne myślę, że bardziej Wardęga, zwłaszcza że nagłaśnia niektóre sprawy i bardzo sensownie to wyjaśnia.
Mhm.
Najmniej zaufania, no to Konopski chyba, bo przez to, co ostatnio pokazał.
Mhm.
I no, reszta kanałów pokroju dzieci szepcących przekleństwa do mikrofonu, żeby mama w pokoju obok nie słyszała, to myślę, że powinno to wylatywać z polskiego YouTube'a, bo tak naprawdę robi to tylko bagno.
Mhm. Fajna wypowiedź. Coś jeszcze dołóż. Jeszcze pół minuty.
Jeszcze pół minuty, coś jeszcze dołożyć. To ja pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Dobra, zawsze na koniec pytam, czy macie ochotę kogoś pozdrowić. To w takim razie, czy macie ochotę kogoś pozdrowić oprócz mamy, taty i rodziców? Bardzo popularne na ometv.
Ja pozdrawiam mojego przyjaciela Janka i Bartka, który się wypowiedział na ten temat.
Mhm.
I pozdrawiam moich ziomków, którzy wychodzą ze mną.
Dobra. Bardzo dzięki, cześć, na razie, trzymajcie się, na razie, pa, pa, pa.
Siema.
Czy miałbyś ochotę wystąpić w odcinku? Czy miałbyś ochotę wystąpić w odcinku?
No chętnie.
Dobra.
Oglądam Konopskiego trochę, więcej Gimpera czasami.
Mhm.
Interesuję się tym. Y, Lubię to oglądać, ponieważ dostarczam, znaczy dostaję dużo newsów, y, bo ja z internetem nie jestem na bieżąco, tylko przez właśnie takie kanały.
Mhm. Rozumiem.
Ale tak to popieram bardzo taki y, temat na YouTubie.
aby rozmawiać o tym, co się dzieje w internecie.
Mhm. Coś więcej? Pół minuty jeszcze zostało.
Yy, nie wiem, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
No właśnie miałem zawsze zapytać na koniec, czy kogoś pozdrawiasz. To w takim razie dziękuję za twoją wypowiedź. Mamę, tatę, rodziców, czy kogoś jeszcze chcesz pozdrowić?
Również. Yy, tak, chciałbym pozdrowić mojego Kubę, znaczy mojego ku- yy, kolegę Kubę, inaczej kanistra, on na pewno będzie wiedział, o co chodzi.
Tak. To musisz mu film pokazać.
A tak, to... Tak, muszę mu jeszcze pokazać. I mojego brata Marcina.
Dobra.
Dobrze, zasubskrybuję, pooglądam filmy.
Dobra.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Miło. Cześć, na razie, do zobaczenia, trzymaj się, papa.
Cześć.
Słuchaj, nagrywam odcinek na kanał MaszMinute, czy miałabyś ochotę wystąpić w odcinku?
<laughs> Dobrze, dziękuję. Tak?
Tak? Dobra, a cokolwiek innego niż tylko tło? Na przykład gestykulacja ręką?
No, może być.
Twoja minuta, bardzo proszę. Temat dla ciebie, kanały, commentary.
Szczerze, y, nigdy w życiu tego nie oglądałam, aczkolwiek wydaje się to bardzo y, ciekawe.
Mhm.
Y, na pewno byłyby tam jakieś poruszane bardzo <laughs> ważne tematy. Fajnie byłoby też posłuchać opinii innych ludzi.
Mhm.
Y, zdaje to się bardzo takie, hmm, jakby to powiedzieć, <laughs> interesujące. Każdy ma inne tematy, każdy ma inne też poglądy na to wszystko, co się dzieje w świecie, więc myślę, że to bardzo by ciekawe było.
Mhm.
Na pewno kiedyś obejrzę, na pewno kiedyś obejrzę i na pewno gdzieś tam z kimś to przedyskutuję, bo tak.
Mhm. Dobra. Bardzo ci dziękuję za twoją wypowiedź. Czy masz ochotę kogoś pozdrowić?
E, chcę pozdrowić e, mojego kolegę Michała, koleżankę Roxanę, Anię i Klaudię.
Mhm.
Znaczy moja koleżanka Klaudia już tutaj jest koło mnie, ale to bym chcę ich pozdrowić.
Dobra, pozdrawiamy.
<laughs> I nawet, nawet tutaj macha.
<laughs> Dobrze.
Dziękuję.
Cześć, trzymaj się, na razie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Siema, cześć.
Siema, cześć.
Słuchaj, nagrywam odcinek na kanał MaszMinute, czy miałbyś ochotę wystąpić w odcinku?
No. Y, No, mogę wystąpić, ale czy oglądam...
Dobra.
Mm, czy oglądam niekoniecznie, bo mnie Wardęga denerwuje czasami tam. Bo jakieś takie, wiesz, ciekawostki daje o innych ludziach, a nie patrzy na siebie na przykład, nie?
Tak?
Wie, wiesz o co chodzi.
Rozumiem.
A reszty to nie oglądam, tylko Wardęgi słuchałem tam, na przykład konserw- y, konferencji na tej High League tam, M M A, jak Lanule, Lalunę tam cisnął tym, że podrobione tam te właśnie te ciuchy
Mhm.
Robił.
sprzedaje i te.
Mhm.
No.
To jeszcze Gimper jest jeszcze.
Takie komentowanie.
A, mhm. A Gimper to...
Coś jeszcze?
Gimper też jest. Gimpera lubię w ogóle, ale...
No. On jest spoko jedyny tam.
Dobra, bardzo Ci dziękuję za Twoją wypowiedź. Czy masz ochotę kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Dzięki.
Najczęstsze.
Dobra.
Cześć, trzymaj się, na razie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchaj, nagrywam odcinek na kanał MaszMinute, czy masz ochotę wystąpić w odcinku?
Okej.
Macie minutę, mówicie co chcecie, temat dla was, kanały, commentary. Bardzo proszę.
Co ja mam mówić? Sądzę, że kocham Rewa. Serduszkiem za Wardęgą w kon- konflikcie z Konopskim.
Tak? Mhm.
Uwielbiam commentary. E, e, bardzo dużo dobrych newsów. Gimper też dobrze robi.
Mhm.
Co jeszcze mogę powiedzieć? E, co mogę powiedzieć? Julek teraz się wypowie.
Okay. <laughs> E,
Które na przykład newsy z ich kanałów cię interesują, a które mniej?
e, jak Konopski gada o dramach.
Drama, drama.
Dramach.
Mhm.
Jak Wardęga poddymia.
E, <laughs> e, co tu jeszcze może być? Nie mam pojęcia.
No i nienawidzę tych tematów o takich kryptowalutach.
Dobra.
Dobra.
Rozumiem. Bardzo wam dziękuję za wypowiedź w odcinku. Czy macie ochotę kogoś pozdrowić?
E, chcę pozdrowić kolegę Daniela i, i, i e, takiego Szymona.
Poza... Kiszaka.
I Kiszaka. On ma taką ksywę.
No.
Dobra. Bardzo wam dziękuję, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, papa.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Siema, cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Nagrywam kanał, nagrywam kanał, nagrywam odcinek na kanał MaszMinute. Czy miałbyś ochotę wystąpić w odcinku? Miałbyś jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Dobra, wiem.
Pewnie.
A może, a zapytaj się, czy...
Dobra. Dzisiaj tematem ktoś ci podpowiada na Discordzie.
Cicho.
O co zapytaj?
Czy my też możemy odpowiadać?
W zasadzie czemu nie? Tylko że przez jedną minutę. Razem łącznie macie jedną minutę.
Dobra.
Dobra, okej.
Bardzo proszę, temat dla was, kanały, commentary. Macie minutę, mówicie co chcecie, proszę bardzo.
Ja- No, no to tak.
No to zaczynaj, Oskarku.
E, z kanałów commentary ja oglądam e, Wardęgę.
Mhm.
E, w sumie to tyle. Jakby Wardęga, Wardęga <laughs> to jest taki, mi się wydaje, najbardziej taki
Godny zaufania.
godny zaufania, dokładnie.
Czyli Team Wataha.
No, Team Wataha, dokładnie. Wataha Top jeden. No ogólnie to są też inne kanały commentary, ale jakoś...
Mhm.
Ja widziałem na przykład ostatnio, jak zgasił Konopa w internecie. I to niejednokrotnie.
A czy Konopskiego można zaliczyć do kanału commentary?
Można.
No to uważam...
Jest to chyba taki bardziej news, kanał z newsami, I M O.
No taki właśnie commentary news, właśnie o to mi chodzi. Tak, tak, tak.
Nie, no to uważam, że jakoś jego filmiki Nie są dla mnie takie odpowiednie.
No.
Czasami nie, nie są zgodne z prawdą, jak można tak ująć.
Dobra, można, jak najbardziej. Wasza minuta.
No.
Bardzo wam dziękuję, minuta minęła. Czy macie ochotę kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam Traka.
Ja pozdrawiam Oskara z Discorda i, i to chyba wszystko. I pozdrawiam Proxima R P Roleplay. Serwerek.
Roleplay, dobra.
A możesz podać kanał swój?
Jak najbardziej. Kanał się nazywa MaszMinute.
O, no to super, no to zasubujemy, no i tam powodzenia.
Miło. Dzięki, cześć, na razie, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, witajcie.
Cześć.
Słuchajcie, nagrywam odcinek na kanał MaszMinute. Czy miałybyście ochotę wystąpić w odcinku? Miałybyście jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Dobra. Dobra.
Masz minutę, macie minutę, mówicie co chcecie, temat dla was kanały, commentary, bardzo proszę.
Dobra. Ja ogólnie nie oglądam, więc nie mogę się wypowiedzieć. To w ogóle ktoś was ogląda?
No, trochę, zależy czasem.
Ale no to jak oglądasz?
No Wardęgę czasem.
A, No to w sensie raz mi się zdarzyło oglądać i w sensie, jeżeli ktoś naprawdę może coś ciekawie opowiedzieć i nie będzie po prostu nawijać w pół godziny o tym samym, to spoko, ale jeżeli y, gada cały czas to samo i nie umie tego ciekawie powiedzieć, nie ma żadnego, nie wiem, zobrazowania tego, to to jest strasznie nudne, żmudne i nie chce się tego oglądać.
Na przykład, no. Mhm. Któraś z pani jeszcze chce?
Więc no, nie mogę więcej dodać, bo nie bardzo oglądam, ale tyle mam sobie do powiedzenia.
Jak najbardziej. Dziękuję za twoją wypowiedź. Czy macie ochotę kogoś pozdrowić?
E, tak. Pozdrawiamy tego, naszą wychowawczynię, która jest ukochaną nauczycielką od matematyki. Bardzo uwielbiamy.
To musicie w takim razie jej pokazać ten odcinek.
O, tak, Dzięki, pa!
Dobra.
Cześć, trzymajcie się, papa. Słuchajcie,
Słuchajcie, nagrywam odcinek na kanał na YouTube, czy macie ochotę wystąpić w odcinku?
Jak najbardziej. Tak.
No, nie.
Macie, Macie minutę, mówicie co chcecie, temat dla was, kanały commentary, bardzo proszę.
Regularnie i po prostu mnie to interesuje, co się dzieje z na przykład influencerami. I jedynie oglądam Wardęgę.
Mhm. Coś jeszcze, coś jeszcze?
Nie, chyba nie. Się wstydzą.
Bo to jednak masz minuta, dziesięć sekund minęło.
A, ciekawe.
Masz minutę, gadaj.
A ty?
Ja nie, ty.
Się wstydzisz.
Nie, ja nie.
No więc... Nie wiem, na przykład Konop. Konopa nie oglądam.
Tak.
Nie, znaczy oglądałam, ale z dramę z Wardęgą jakby stanął się taki mniej wiarygodny.
Mhm.
I jakby bardziej nie oglądam jego filmów, bo myślę, że po prostu nie są sprawdzone.
Gimper, Gimpera oglądam raz na ruski rok, bo nie za bardzo mnie interesuje, bo wszystko mam na przykład u Wardęgi, ale jeżeli nie mam co robić, to oglądam. Revo to Revo oglądam chyba tylko w sprawie z tymi proszkami do zębów.
Dobra, bardzo ci dziękuję za twoją minutę. Czy masz ochotę kogoś pozdrowić?
Eee,
Tak! Pozdrawiamy całą szkołę w Cieciułowie.
Tak.
Tak.
Dobra.
Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, papa.
Siema, cześć.
Hej.
Siema.
Słuchajcie, nagrywam odcinek na kanał na YouTube MaszMinute. Czy macie ochotę wystąpić w odcinku?
Tak.
No i macie jedną minutę na to.
Dobra.
Nie oglądam kanałów commentary.
Kiedyś oglądałam.
Aha.
Było, coś było, ale...
I niektórzy, niektóre kanały commentary bardzo są, nie wiem.
Niektóre są fajne, a niektóre są takie dziwne.
Dużo jest takich wręcz, co hejtują.
No, no ale Ale to jest, jak to się nazywało?
To jest niefajne. W sensie można się...
Krytyka.
No, Krytyka, a hejtowanie to jest co innego.
Krytyka przecież.
Trochę co innego.
No, a można jakby wypowiadać się na jakiś temat, nawet w złym sensie, ale już nie hejtować, bo to jest niefajne. Ojeju, jaki słodki piesek.
Dobra, dziękuję bardzo wam za waszą wypowiedź. Czy macie ochotę kogoś pozdrowić?
Siebie pozdrawiam i Majgunię, kocham Majgunię.
Dobra.
Diskord.
Czekaj, jaki A.
Cały Diskord. Cześć, trzymajcie się, na razie. W dzisiejszym odcinku to wszystko, ale nie wszystko z kanałami commentary. Myślę, że na tyle jest to ciekawy temat, że chciałbym zapytać o to raz jeszcze później, gdy widownia tego kanału będzie większa. MaszMinute. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.